Pomysłowi, kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy w Santiago de Chile, w miejscu, w którym jest tylko 18 stopni. Bardzo zazdroszczę Polsce tych upałów, bo myślałem, że jak przyjadę do Ameryki Łacińskiej, to będzie tutaj bardzo ciepło. A dzisiaj moją gościnią jest Barbara Jec-Greger z Biura Nieruchomości Twoje Metry Biuro Nieruchomości. Witam Cię, Basiu, bardzo serdecznie.
Cześć, witam Cię, Tomku.
Dzisiaj będziemy rozmawiali o bezpieczeństwie, bo kilka dni temu pewnie widziałaś mój post na Facebooku. Wrzuciłem informację o tym, że są tutaj trzęsienia ziemi. I kiedy mieliśmy pierwsze trzęsienie ziemi, zaczęło naprawdę bardzo mocno trząść budynkiem. Byłem przestraszony, wpadłem w panikę, próbowałem znaleźć rzeczy, żeby jak najszybciej wybiec z tego budynku i pójść na ulicę. I na szóstym piętrze, zbiegając z 15, spotkałem starszego pana, który powiedział: wyluzuj się, to jest normalne tutaj. I rzeczywiście przez ostatnie 5 dni były 3 trzęsienia ziemi, już trochę słabsze. Ale o tych trzęsieniach ziemi chciałem porozmawiać, bo w Polsce nie spotykamy czegoś takiego, chyba że na Śląsku. A to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o bezpieczeństwo.
Tak, zgadza się. No, o tym decydują tak naprawdę unikalne cechy geologiczne. W Polsce tak naprawdę mamy tylko dwa rodzaje wstrząsów. Mogą być i głównie są pochodzenia górniczego albo te naturalne i też spotykane tylko w górach, ale tak naprawdę zdarzają się raz na kilkaset lat, więc zupełnie inaczej niż w Chile.
Raz na kilkaset lat, a tutaj raz na 2 dni, co jest bardzo ciekawe.
Tak.
W ogóle jak firma zaczyna budować tutaj budynek mieszkalny, to musi podpisać specjalny certyfikat, w którym zobowiązuje się do tego, że jeśli dojdzie do trzęsienia ziemi albo tsunami i budynek się po prostu zawali, to będzie musiała zapewnić w pierwszej kolejności mieszkania tym osobom, które zostały bez dachu nad głową i odbudować ten budynek. I dlatego firmy budują te budynki solidnie i przygotowują się właśnie na trzęsienia ziemi. Ale może porozmawiajmy o trzęsieniach ziemi w Polsce, w sensie takim, że wybierając mieszkanie, możemy takie trzęsienie ziemi mieć wtedy, kiedy na przykład wybierzemy mieszkanie źle przygotowane albo osoba, która nam je sprzedaje, nas okłamie i okaże się, że po kilku tygodniach na przykład na ścianach pojawiają się dziury albo jakieś pęknięcia. Jak do tego się przygotować, żeby wybrać dobre mieszkanie i później nie musieć się denerwować tym, że podniosą nam się koszta remontów na przykład?
Tak, tak naprawdę w Polsce, jeśli chodzi o trzęsienia ziemi i przepisy dotyczące budownictwa, to one określają tylko takie minimalne wymagania konstrukcyjne i projektowe. I raczej to są przepisy europejskie, tak zwany Eurokod 8, zupełnie inne niż w Chile. Więc jakby tutaj pod tym kątem, no to kwestia zweryfikowania po pierwsze, od kogo kupujemy, jeżeli to jest deweloper, jeżeli to jest nowe mieszkanie, sprawdzenie dokumentacji technicznej, można też powołać biegłego, to jest jedna rzecz. No i też obowiązuje rękojmia po zakupie.
Czyli tak naprawdę mamy trochę możliwości zabezpieczenia swojego interesu, kupując mieszkanie.
Tak, natomiast jakby mówię teraz o kwestiach formalnych, ale nie zmienia to faktu, że lepiej się do tego przygotować wcześniej, czyli bo zupełnie inne przepisy będą, jeśli kupujemy rynek wtórny, a inne dotyczące rynku pierwotnego. Natomiast wszystkie drogi, każdy sposób jest dobry na sprawdzenie tego, co chcemy zakupić, ważne, żeby był skuteczny i jakby nie, i można działać kilkutorowo.
Rozmowy ze świata mają to do siebie, że podróżujemy po różnych częściach świata i sprawdzamy, co ciekawego warto odwiedzić w różnych miastach świata. Zobaczmy, co ciekawego jest w Santiago de Chile.
Teleferico jest kolejką linową w Santiago de Chile. Ma prawie 5 km długości, 47 kabin i porusza się z prędkością 18 km na godzinę. Widoki są niesamowite. Możemy zobaczyć panoramę miasta. Dodatkową atrakcją są przejazdy busem oraz kolejką torową. Bilet kosztuje około 40 zł.
Teleferico, właśnie taka atrakcja w Chile nas czeka. W Polsce nie mamy takich kolejek, no chyba że na Śląsku, na przykład w wesołym miasteczku Legendia, można się przejechać czymś takim. Ale wróćmy do naszej rozmowy. Kiedy zdecydujemy się na własne i będziemy chcieli je kupić, możemy skorzystać z Twojej pomocy, Biura Nieruchomości Twoje Metry. Na co Ty zwracasz uwagę w momencie, gdy przychodzi do Ciebie klient i mówi: Pani Basiu, proszę mi znaleźć mieszkanie?
Weryfikuję, tak naprawdę siadamy, rozmawiamy, badamy tą potrzebę i weryfikujemy, czego tak naprawdę klient poszukuje. Jak już mamy tak zwany lejek sprzedażowy, te podstawy już za nami, to przechodzimy do kolejnych etapów, aż nam się te poszukiwania zawężą i już wtedy jest konkret, czego ten klient potrzebuje, o czym marzy, gdzie chciałby zamieszkać. No i wtedy przechodzimy do systemu wyszukiwania na rynku, niezależnie czy to jest oferta, którą my posiadamy, czy inne biura nieruchomości, czy klient Kowalski po prostu sprzedaje tą nieruchomość. Wtedy po prostu działamy tak, żeby tą idealną perełkę na rynku wyszukać. Tak się śmiejemy z kolegami z branży, że pośrednik to taki trochę dobry concierge. W naszym rozumieniu to taka wiedza, kultura, doświadczenie i takie połączenie w przełożeniu na rynek nieruchomości.
Ile czasu potrzebujemy na to, żeby znaleźć mieszkanie i je kupić?
To zależy.
Od tego, czy to jest jakby coś specyficznego, czy to jest nieruchomość, której jakby jest jakaś ilość na rynku dostępna. Taka sytuacja jest dzisiaj, przyjechała klientka właśnie do nas z Warszawy, poszukuje działki z dostępem do jeziora bardzo ogromnej i to już będzie kłopot, bo wszyscy by chcieli z dostępem do jeziora i bardzo dużej, więc takie perełki pojawiały się rzadko i tutaj już może być taki wyższy stopień trudności wynalezienia tej idealnej. Wymagania są bardzo duże, ale i budżet jest duży, więc jest duża szansa, że to wyszukamy i znajdziemy.
Barbara Jates-Greger, do rozmowy ze świata wracamy już za chwilę.
Pomysłowi kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
To na zakończenie naszej rozmowy powiedz jeszcze, jak to jest z tą kaucją czy zadatkiem, bo kiedy znajdziemy już nieruchomość i chcemy ją kupić, musimy wpłacić jakąś tam kwotę pieniędzy, powiedzmy, nie wiem ile to jest, 5%, 10%? I co się później dzieje, jeśli okaże się, że na przykład bank nam nie da kredytu, tracimy te pieniądze, czy możemy tak skonstruować umowę, że one jednak do nas wrócą?
Już mówię, bo to też zależy, czy mówimy o zadatku, czy zaliczce. Inne jakby deweloperzy też mają wymagania co do zapisów swoich i chcieliby je zawrzeć w umowie. Natomiast standardowo, jeżeli robimy zaliczkę w umowie przedwstępnej, zaliczka jest zawsze kwotą zwrotną, niezależnie od sytuacji. Natomiast zadatek jest kwotą, która może po prostu przejść na konto sprzedającego, chyba że zawrzemy dodatkowy zapis w umowie, że w przypadku nieuzyskania kredytu i odmowy na piśmie, na przykład minimum z dwóch banków, ta kwota będzie zwrotna i wtedy nie tracimy, natomiast sprzedający musi wyrazić na to zgodę. Także jest to do zrobienia, można zabezpieczyć interesy wszystkich stron.
Rozumiem, że ty jesteś taką osobą, która jest w stanie negocjować i pomóc między tymi dwiema stronami, czyli sprzedającym i kupującym, i dojść do takiego porozumienia, żeby obie strony były zadowolone.
Tak, i mam z tego bardzo dużo frajdy.
Barbara Jates-Greger, Twoje Metry Nieruchomości. Bardzo dziękuję za rozmowę. Czekam na kolejną za miesiąc, to będziemy w Argentynie, więc mam nadzieję, że wymyślisz jakiś ciekawy kolejny temat, o którym porozmawiamy. No i mam nadzieję, że o mnie kolejne trzęsienia ziemi. Ściskam Cię, Basiu, bardzo serdecznie. Pozdrów Krzysztofa, z którym pracujesz, swojego męża, i bądźmy w kontakcie. No i wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam Cię, Tomku. Wszystkiego dobrego.
Do usłyszenia. Barbara Jates-Greger, Twoje Metry Biuro Nieruchomości, Tomasz Słodki.
Do usłyszenia.
Mówimy do zobaczenia z Santiago de Chile.